Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo.
Co roku napełniasz nas radością z oczekiwania na nasze odkupienie. Spraw, abyśmy z weselem przyjmując Twojego Syna jako Zbawiciela, bez lęku wpatrywali się w Niego także wtedy, gdy przyjdzie jako sędzia.
Gdy tam już byli, dopełniły się dni, aby urodziła. I urodziła swojego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i złożyła w żłobie, ponieważ w gospodzie nie było dla nich miejsca.
Pastuszkom oznajmiony na ziemi, chwała na wysokości, chwała.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewaj.
A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Życzę Wam wszystkim, byście się dzielili radością tego, że Słowo Boże stało się jednym z nas, tą radością właśnie Bożego Narodzenia, tą radością, że Pan Bóg chce być blisko każdego z nas.
Ubu bushiku butakatifu ili o Yesu Kristu mwana wa kwa Lesa aishile pakati kesu ngo muntu. Ndelomba Lesa pakuti amupale bonse, amupele nsansa ne chibote. Lesa amupale bonse.
Nowonarodzony jest pośród nas, tutaj na tej ziemi. Ucieszmy się tym i niech wraz z Jego narodzeniem odrodzi się nasza wiara, nadzieja i miłość. Błogosławionych świąt Wam wszystkim.
Anioł, kiedy zwiastował pasterzom, że narodził się Jezus, powiedział: nie bójcie się, w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. Nie bójcie się pandemii, czegokolwiek. Ostatecznie i tak wszystko jest w rękach Pana Boga. Radosnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.
Pozdrawiam serdecznie wszystkim. Składam najserdeczniejsze życzenia i przypomnienia, że w tej historii każdy ma swoje ważne miejsce. Pozdrawiam serdecznie.
Ja swoim parafianom życzę spełnienia wszystkich marzeń, takiego dobrego spojrzenia w przyszłość, bo przecież to Boże marzenie się spełniło, w stajence przyszedł Zbawiciel i On daje nam radość patrzenia z nadzieją w przyszłość. Dobrego świętowania i też dobrego patrzenia w to, co przed nami, razem z Bożą Dzieciną. Szczęść Boże.